Witajcie w kolejnym odcinku Opowieści więziennych. Dzisiaj zabiorę Was w bardzo mroczne i przerażające miejsce, jakim niewątpliwie jest miasteczko Gostynin. Ale nie o samo miasteczko oczywiście chodzi, tylko o ośrodek dla bestii, jak nazywa się znajdujący się w tym miejscu Krajowy Ośrodek Zapobiegania Zachowaniom Dyssocjalnym. Przypuszczam, że większość z Was doskonale wie, o co chodzi, że jest to specjalny ośrodek, który został stworzony po to, żeby osoby, które kończą karę, no, nie wychodziły zupełnie na wolność, pozostawione bez jakiejkolwiek opieki ze strony państwa, ponieważ mogą w dalszym ciągu stanowić zagrożenie dla społeczeństwa. No to są fakty, a teraz może troszeczkę o historii samego tego miejsca i Gostynina. Więc około 1240 roku gród został rozbudowany przez Konrada I Mazowieckiego, a pierwsza wzmianka o Gostyninie pochodzi z 1270. Nie no, żartuję, oczywiście tak nie będzie. Jak będzie, o tym przekonacie się za chwilkę, jak się rozkręcę i zacznę opowiadać, natomiast w tym momencie krótka chwilka na autopromocję. Po prostu zapraszam Was wszystkich na mój drugi kanał Wake Up TV. Pojawiają się tam nowe materiały, ostatnio o Davidzie Koreszu i jego sekcie oraz o masakrze w Waco, jakże dramatycznej, której to pokłosiem ostatecznie była masakra, czy też w zasadzie zamach w Oklahoma City, o czym również opowiadam na tamtym kanale. Tamten kanał powstał już naprawdę bardzo, bardzo wiele lat temu, ale jakoś nigdy nie miałem ani czasu, ani energii na to, żeby tam systematycznie nagrywać, a ponieważ teraz widzę, że to jednak zdecydowanie ma sens i mogę ze swoimi treściami trafiać do szerokiej grupy jakże wspaniałych odbiorców, nie chciałbym ograniczać się tylko i wyłącznie do treści związanych z TrueCrime, pobytem w więzieniu, zabójstwami i takimi mrocznymi tematami. Dlatego właśnie zapraszam wszystkich na kanał Wake Up TV, bo jest tam trochę więcej i trochę szerzej i na więcej tematów zdecydowanie. Dobra, wracając natomiast do Krajowego Ośrodka Zapobiegania Zachowaniom Dyssocjalnym w Gostyninie. Ja zadzwoniłem sobie do nich dosłownie przed kilkoma minutami, porozmawiałem sobie z dosyć sympatyczną panią, która udzieliła mi szczegółowych informacji na temat historii tego miejsca. I nie chodzi mi o to, że ośrodek ten powstał na mocy ustawy z dnia 22 listopada 2013 roku o postępowaniu wobec osób z zaburzeniami psychicznymi stwarzających zagrożenie życia, zdrowia lub wolności seksualnej innych osób. No bo to jest wiedza powszechna. Mnie bardziej interesowała taka kwestia techniczna, czyli ten budynek, który możecie widzieć W tle tego, o czym mówię. Skąd się wziął? No bo przecież to nie jest tak, że on powstał w kilka miesięcy i został nagle od tak po prostu wybudowany. I zastanawiało mnie, czy to jest jakaś stara szkoła, czy być może jakieś stare przedszkole, czy co to jest. No ale ten mur wokół... Okazało się, że jest to ośrodek, który wcześniej był wybudowany jako regionalny ośrodek psychiatrii sądowej. Z tego, co mi wiadomo, takich ośrodków jest w naszym kraju kilka, w okolicach 5 na chwilę obecną, a jeden z nich wcześniej został przekształcony na Krajowy Ośrodek Zapobiegania Zachowaniom Dyssocjalnym. Dlaczego akurat w Gostyninie? Przypuszczam, że wynikało to z tego, że ten ośrodek był tam stosunkowo nowy, to znaczy ten budynek, jak widzicie, jest w miarę taki świeży. Po pierwsze, a po drugie to jest raptem około 100 km od Warszawy, więc w razie czego zawsze ktoś tam może podjechać, czy to jakiś zacny polityk, czy to jakiś prokurator, czy to jakiś sędzia Sądu Najwyższego, o ile jest taka potrzeba, bo nie sądzę, żeby tego typu persony ruszały się w tego typu miejsca, ale być może ta lokalizacja jest nie bez powodu w tym właśnie miejscu, a może to jest tylko i wyłącznie moja jakaś dywagacja na ten temat. No tak czy inaczej, ten ośrodek został powołany, tak jak wspomniałem wcześniej, trochę na szybko, na prędce i na kolanie w 2013 roku, a głównym powodem do tego, żeby takie miejsce na mapie kraju powstało, była kończąca się kara pozbawienia wolności Mariusza Trynkiewicza. O tej personie już dwa odcinki na tym kanale powstały. Pierwszy o jego w ogóle historii przestępczej, taki jeden z pierwszych odcinków z cyklu TrueCrime na tym kanale, natomiast drugi odcinek jest o tyle zabawny, że z wyjściem Mariusza Trynkiewicza z więzienia łączyła się moja osobista historia, jak to mundurowi wpadli mi do domu w liczbie sztuk 4 takich naprawdę dobrze zbudowanych karków, którzy stwierdzili, że albo im oddam swojego służbowego laptopa, albo mnie zglebią. Ale to jeżeli chcecie <laughs> posłuchać sobie dalej tej historii, to zapraszam do odcinka. Postaram się wkleić link w opisie, bo to jest ciekawe i takie dosyć, myślę, że po prostu dające do myślenia, jak wielki brat na nas patrzy. Czasami jest tak, że można być całkiem niewinnym, praworządnym obywatelem, a nagle wpada policja do domu, bo coś tam nie pasowało, bo coś tam ktoś podejrzał i zobaczył w naszej internetowej działalności. Ale to taka zajawka dla wszystkich, którzy nie znają tego odcinka. Zapraszam serdecznie do wysłuchania, bo mam wrażenie, że będzie dla was ciekawy i no gdzieś tam może trochę tragikomiczny. Wracając do Gostynina.
i Trynkiewicza. Okazało się w pewnym momencie, że wyjdzie na wolność człowiek, który jest odpowiedzialny za śmierć co najmniej 4 nieletnich chłopców, a już za chwilkę na wolność miał wyjść kolejny agent niezły, czyli as polskiego systemu penitencjarnego Leszek Pękalski. Człowiek bardzo psychicznie niedorozwinięty, można tak po prostu powiedzieć wprost. No, człowiek o bardzo dużych ograniczeniach intelektualnych, który został skazany, o ile pamiętam, za 2 morderstwa, a tak naprawdę przyznał się chyba do 15 albo 12. Już teraz nie będę w to wchodził, jeżeli chcecie, to ja przygotuję zupełnie odrębny odcinek o Leszku Pękalskim, bo to też jest arcyciekawa postać na polskiej scenie kryminalnej, jak głupio by to nie zabrzmiało. Natomiast wracając do samego ośrodka. Początkowo został on przystosowany dla 16 osób. Ustawodawcy po prostu dosyć naiwnie uznali, że no Trynkiewicz plus Pękalski, no i jeszcze tam się pewnie dobierze kilku następnych gagatków, w związku z tym 16, no to wystarczy. Okazało się bardzo szybko, że trzeba zwiększyć ilość miejsc do 60, natomiast na dzień dzisiejszy, dokładnie 28 listopada 2024 roku, jest tam 80 pacjentów, ale to tylko i wyłącznie w tym jednym ośrodku w Gostyninie, natomiast drugi ośrodek zamiejscowy znajduje się w miejscowości Czersk i łącznie w tych dwóch ośrodkach znajduje się obecnie 108 pacjentów, czyli takich odklejeńców od rzeczywistości, którzy odbyli swoją karę pozbawienia wolności, często długoletnią albo kilkunastoletnią, czy jak w przypadku Pękalskiego czy Trynkiewicza to były wyroki 25 lat pozbawienia wolności, no i nie rokują pozytywnie, w związku z tym muszą być zamknięci w takim, a nie innym ośrodku. I podkreślam po raz kolejny, jest to ośrodek specjalny, ponieważ tacy wszyscy osadzeni, którzy dokonali jakiegoś czynu zabronionego, bez względu na to, co by to nie było, czy to kradzież, czy zabójstwo, czy gwałt, to jakby z punktu widzenia sądu nie ma znaczenia, bo jeżeli ktoś dokonał takiego czynu, będąc nie w pełni poczytalnym albo całkowicie niepoczytalnym ze względu na swój stan psychiczny, to taka osoba nie odbywa kary pozbawienia wolności w normalnym zakładzie karnym, tylko odbywa tą karę właśnie w regionalnym ośrodku psychiatrii sądowej albo w takim zakładzie karnym, który posiada oddział dla osadzonych niepoczytalnych, czyli po prostu oddział psychiatrii sądowej. A specjalny ośrodek w Gostyninie to jest jakby jeszcze szczebelek wyżej w tej, powiedzmy, hierarchii penitencjarnych ośrodków na mapie naszego kraju.
Ponieważ jest to miejsce dla takich osób, które już zakończyły odbywanie swojej kary, czy to w zakładzie karnym, czy to w specjalnym ośrodku psychiatrii sądowej, to już jakby nie ma większego znaczenia, ale nie rokują na przyszłość, w związku z tym muszą zostać poddani jeszcze dodatkowemu oddziaływaniu, jak to się nazywa fachowo, psychiatrycznemu, czyli muszą zostać przywróceni do społeczeństwa, co oczywiście jest praktycznie niemożliwe do wykonania, no ale gdzieś tych ludzi trzeba umieścić, coś z nimi trzeba zrobić. I tutaj nie chciałbym wchodzić w taką dyskusję, czy kara śmierci jest zasadna, czy też nie, ale wydaje mi się, że to byłby dobry moment do tego, żeby coś takiego uruchomić, no bo w gruncie rzeczy, jeżeli taki człowiek jest kompletnie dyssocjalny i nie da się go przywrócić do społeczeństwa, bo on ma tak silne zaburzenia emocjonalne, psychiczne, psychiatryczne, że jak tylko będzie wypuszczony na wolność po 25 latach odsiadki, to prawdopodobnie w pierwszym roku dokona następnych zabójstw, no to czy jest sens takiego człowieka trzymać przy życiu? To jakby pierwsze pytanie, ale drugie pytanie to jest takie, już odchodząc od kary śmierci, czy nie warto byłoby takich ludzi no, odseparować od społeczeństwa, skazując na dożywotnie pozbawienie wolności? No pewnie warto by było, tylko że właśnie tutaj wracamy do genezy całego tego ośrodka i skąd to się wzięło, dlaczego tak jest. No więc musimy się cofnąć troszeczkę w czasie i w historii i wracamy do lat 80. XX wieku, do polskiej naszej pięknej rzeczywistości, kiedy to pod koniec lat 80. Już wiadomo było, że Polska Rzeczpospolita Ludowa polegnie i jakiś nowy twór państwowy powstanie i powstała Trzecia Rzeczpospolita, z tym, że ani nie było konstytucji, bo dopiero została 7 lat później obecnie obowiązująca konstytucja uchwalona, ani nie było tak naprawdę jakiegoś prawa bieżącego, bo obowiązywało prawo komunistyczne, a w dużej mierze często jeszcze stalinowskie. W związku z tym uchwalono między innymi amnestię, czy ogłoszono amnestię, która powodowała tyle, że no, wszyscy ci, którzy byli skazani na przykład na karę śmierci, jak chociażby Trynkiewicz, no, te wyroki zostały złagodzone i zostały one dostosowane do ówcześnie obowiązującej noweli, która aktualizowała kodeks karny. Tu nie wchodźmy naprawdę w zbyt wiele szczegółów, bo nie chciałbym was zanudzić tą całą jakby prawno-legislacyjną, biurokratyczno, polską bzdurą, tylko generalnie chodzi o to, że tak, człowiek, który został na śmierć skazany, bo taki wyrok usłyszał Trynkiewicz, na mocy amnestii ten wyrok został zmieniony na 25 lat. No i w porządku, został zamknięty, gdzieś tam przetransportowany, mniejsza o to gdzie. Wiele wskazuje na to, że karę odbywał w Rzeszowie, inni mówią, że karę odbywał w wielu różnych zakładach karnych, to jakby nie ma znaczenia. Na te 25 lat o człowieku całkowicie zapomniano i nie tylko o nim, bo potem się pojawił Pękalski, potem się pojawiło jeszcze paru innych no, gagatków, jakich czasami nazywam. Natomiast przez te całe długie lata nikt się tym przesadnie nie przejmował, ponieważ no, nie spędzało to snu z powiek naszym politykom, aż do momentu, kiedy się okazało, że jeden czy drugi właśnie kończy wyrok i wówczas zebrała się Rada Rozumnych, uchwalili taką właśnie ustawę o bestiach i na mocy tej ustawy jeden z ośrodków psychiatrii sądowej został zamieniony na ośrodek specjalny i to się właśnie stało w Gostyninie. Ale nie powstrzymam się w tym momencie, żeby nie powiedzieć o takiej głupocie no, pewnej, która się pojawiła, ponieważ w momencie, kiedy ta ustawa była uchwalana, była procedowana, zrobiono to w trybie naprawdę ekspresowym, ale mimo wszystko ona nie weszła w życie tak szybko, jak wejść powinna. A tu się okazało, że nagle Mariusz Trynkiewicz kończy wyrok, no i trzeba go wypuścić, no bo w świetle przepisów prawa on jest wolnym człowiekiem, wolną osobą. Odsiedział swoje od dzwona do dzwona, jak to się mówi czasami w żargonie więziennym, no i tyle, trzeba go wypuścić. No to co zrobiono, żeby go nie wypuścić? Oczywiście ja nie jestem wcale za tym, żeby go wypuszczać, ale podrzucono mu pornografię, jaką, a jakąkolwiek. Jakieś rysunki mu tam podobno zrobili, coś mu tam przykleili, coś mu tam przybili. I tak w ten sposób, ponieważ zaczęła się toczyć przeciwko niemu zupełnie nowa sprawa, no to jeszcze go tam przez jakiś czas w tej swojej celi przetrzymano. No po prostu tak to zrobiono. Czy to jest zgodne z prawem? Czy to jest zgodne z jakimiś międzynarodowymi standardami? W jakim my kraju żyjemy? No to już sobie sami odpowiedzcie na tak postawione pytanie. Natomiast wracając do Gostynina po raz kolejny. Ośrodek ten jest skrajnie przepełniony i to jest fakt. Początkowo plan był taki, że każdy podopieczny mieszkał w jednoosobowym pokoju. Natomiast w związku z tym, że ten ośrodek jest tylko jeden w skali kraju i obowiązuje cały czas ustawa, która no, przewiduje takie, a nie inne postępowanie z osadzonymi, którzy no, nie rokują na przyszłość, ale już kończą swoje wyroki. W związku z tym te pokoje zostały przeprojektowane i no, zrobiono z nich dzisiaj nawet ośmioosobowe cele, w których panuje oczywiście ogromny zaduch, ogromny smród, jakaś niemożliwie trudna do zniesienia atmosfera, bo słuchajcie, może nie powinienem mówić o takich rzeczach, ale wyobraźcie sobie takiego Leszka Pękalskiego, który jest skrajnie uzależniony od Masturbacji. To jest człowiek, który ma niemożliwie niespełnione fantazje erotyczne i stara się je spełniać, kiedy tylko jest taka możliwość. On nie robi nic innego, tak naprawdę. On tylko je, pije i... No nie będę tu rymował, ale wiadomo, co on tam bije. No w każdym razie sytuacja jest tego typu, że tam są warunki higieniczne i sanitarne naprawdę straszne. Tam jest po prostu paskudnie. Wszyscy umieszczeni w ośrodku muszą żyć zgodnie z określonym z góry harmonogramem i regulaminem. Nie wolno im opuszczać oczywiście placówki, oni nie mają żadnych przepustek, tak jak ma to miejsce w zakładzie karnym. Mało tego, z budynku, czyli jakby z tego głównego, z głównej przestrzeni mieszkalnej mogą wyjść tylko na 1,5 godziny dziennie, na jakikolwiek tam spacer zewnętrzny, a ponieważ cały ten ośrodek jest w zasadzie umiejscowiony pośrodku lasu, no to ludzie ci są całkowicie poza światem. I tak nieźle, że widzą coś powyżej muru, czyli jakieś tam drzewa, jakiś kawałek lasu, bo osadzeni w ośrodku typu Supermax w Stanach Zjednoczonych tego typu luksusu nie mają. Natomiast okazuje się, że to, że oni mieszkają w złych warunkach, jest tylko jednym problemem. Tam są jeszcze ci ludzie bardzo źle traktowani. I w ich sprawie interweniował już w 2016 roku Rzecznik Praw Obywatelskich oraz Krajowy Mechanizm Prewencji Tortur. Okazuje się, że się niewiele zmieniło od tego czasu i warunki socjalno-bytowe są tam naprawdę fatalne. Poprzez to, że jest tak źle, że już gorzej być chyba nie może, niektórzy z osadzonych tam pacjentów, jak to się nazywa fachowo, o czym już wspomniałem wcześniej, dopuścili się licznych strajków głodowych, co oczywiście nie przyniosło żadnego efektu, no bo nikt ich tam nie traktuje poważnie i nikt nie ma jakichś tam skrupułów względem tych ludzi. No i teraz tak, jak się okazuje, sami podopieczni tego ośrodka twierdzą, że woleliby wrócić do zakładów karnych niż dalej tam przebywać, mimo tego, że teoretycznie warunki są lepsze, teoretycznie wyżywienie jest lepsze, to jednak w praktyce wygląda to tak, że jest znacznie gorzej, ponieważ żaden z pacjentów tego ośrodka nie może liczyć na te wszystkie przywileje, które ma każdy osadzony w zakładzie karnym. To znaczy, on nie może liczyć na jakieś w miarę regularne widzenia, albo na przepustki, albo na chociażby wcześniejsze przedterminowe zakończenie swojej kary, ponieważ kara takiego człowieka często bywa dożywotnia, I on tak sobie żyje z dnia na dzień bez jakiejkolwiek większej nadziei na to, że cokolwiek się zmieni. Ale żeby było jeszcze weselej, to ten ośrodek no, jest kompletnie nieszczelny i nietransparentny, bo między innymi doszło do sytuacji, kiedy to w sierpniu 2015 roku w Gostyninie został umieszczony gwałciciel i morderca dziesięcioletniej dziewczynki Mirosław S. Odsiedział on swoje 25 lat w zakładzie karnym, natomiast w związku z tym, że no nie rokował jakoś pozytywnie na przyszłość, umieszczono go w Gostyninie. Natomiast nie przeszkodziło mu to w żaden sposób, a wręcz nawet mu to pomogło, żeby skontaktować się z Toruńskim Domem Dziecka i tam poprosił o wytypowanie jakiejś dziewczynki w wieku do 10 roku życia, na którą chciał przepisać jakoby swoją polisę ubezpieczeniową. No i pracownicy tego domu dziecka zgodzili się na wszystko, mimo tego, że mężczyzna podał adres ośrodka, w którym przebywa, to jakby nie stanowiło problemu dla nikogo. No i Mirosław ten S. zaczął korespondencję regularną z dziewczynką, wysyłał jej listy, kartki, prezenty na urodziny, a każda z tych przesyłek była podpisana i nadzorowana przez Krajowy Ośrodek Zapobiegania Zachowaniom Dyssocjalnym w Gostyninie. Więc jeżeli ktoś mi powie, że to jest normalne, no to ja życzę mu szczęścia w dalszej tej swojej normalności. Cały ten ośrodek jest wadliwy od samego początku i nie działa, on nigdy nie będzie działał prawidłowo, ponieważ on nie leczy, on tylko zatrzymuje tych ludzi na jakiś tam dłuższy pobyt, często wbrew tak naprawdę zdrowemu rozsądkowi. I tutaj niech kolejnym przykładem będzie historia pani Janiny, która obecnie ma około 34-35 lat i w zasadzie od dzieciństwa choruje na schizofrenię paranoidalną. Przez całe swoje życie tułała się po różnych szpitalach psychiatrycznych, różnych ośrodkach no, dla dzieci trudnych, dla dzieci chorych. Natomiast żadna z tych placówek nie podjęła się jakiegoś właściwego leczenia tej kobiety. Ona jest chora, ona jest psychicznie chora, zagraża sobie, zagraża otoczeniu. Coś takiego w sobie ma, że choroba zmusza ją do popełniania zbrodni, do mordowania innych osób. Dwukrotnie próbowała zabić innego człowieka, za co została skazana na 3 lata pozbawienia wolności, no bo to była próba jednak, a nie faktyczne zabójstwo. No i jeszcze jednak została uznana za niepoczytalną. No tak czy inaczej, ona jest jedyną kobietą w całym tym ośrodku, ma jednoosobowy pokój, to znaczy inaczej, ja nie jestem pewien, czy ona jeszcze na dzień dzisiejszy tam przebywa. No niestety nie udało mi się tego ustalić. Jeszcze nie tak dawno na pewno pani Janina była w Gostyninie. Co się z nią stało, tego nie wiem. Nie sposób tego ustalić tak naprawdę. Przynajmniej ja nie jestem w stanie. Ale tak czy inaczej, jako jedyna kobieta ma tam naprawdę no niewesoło, dlatego że Razem z nią przebywają w tym ośrodku mężczyźni, którzy zwłaszcza przebywają tam dlatego, że byli pozbawieni wolności ze względu na różnego rodzaju przestępstwa na tle seksualnym. I mężczyźni tam przebywający często nie mają żadnych skrupułów i dosłownie masturbują się na jej widok. W związku z tym ona ma ogoloną głowę, chodzi bez jakichś kobiecych ubrań, tylko chodzi ubrana typowo po męsku, w męskie luźne ubrania, co wcale nie powoduje, że jest jakoś tam bardziej anonimowa. No i co? Ona nie rozumie, dlaczego umieszczono ją w takim miejscu. Nie za bardzo zdaje sobie z tego sprawę, co się będzie z nią dalej działo. To tak jest mniej więcej, jakby wpadło w taką lukę w systemie prawnym pomiędzy leczeniem psychiatrycznym a ośrodkiem dla bestii. A że nie wiadomo, co z nią zrobić, no to nikt nie robi nic w tym kierunku. I tak to sobie trwa. Podobnie jak cały ten ośrodek dla bestii, który tak na dobrą sprawę nie wiadomo, czy ma sens, ponieważ on... Tam nie ma żadnych działań resocjalizacyjnych. Tam po prostu ludzie są zamknięci tylko dlatego, że na dobrą sprawę nie wiadomo, co z nimi dalej zrobić. Ale jak widać po przykładzie człowieka, który był w stanie korespondować z ośmiolatką z domu dziecka w Toruniu, no to widać, że tam nie ma ani jakiegoś szczególnego reżimu, ani ci pacjenci nie są objęci jakimś dozorem, czy też jakąś większą troską, no bo to chyba nie powinno tak być, żeby człowiek był w stanie korespondować z ośmiolatką z tego typu ośrodka, a tak było, więc to jest takie polskie piekiełko, czyli ośrodek stworzony na mocy prawa, które zostało powołane dlatego, że trzeba było załatać dziurę po poprzednim systemie, bo przez 25 lat nikt nie wpadł na to, że coś może zadziałać nie tak jak trzeba i że będziemy mieli problem za jakiś czas z tymi wszystkimi ludźmi, którzy na mocy amnestii z przełomu lat 80. i 90. zostali objęci innymi wyrokami niż wyroki śmierci albo wyroki dożywotniego pozbawienia. No, wtedy jeszcze nie było dożywocia. To dożywotnie pozbawienie wolności zostało wprowadzone nieco później i pierwsze wyroki dożywotniego pozbawienia wolności były ogłaszane dopiero mniej więcej w roku 97, 8 i tak dalej. Dzisiaj mamy dożywotnie pozbawienie wolności, w związku z tym można takiego człowieka, który naprawdę nie rokuje na przyszłość, skazać na dożywotnie pozbawienie wolności i niech on swoich dni doczeka kresu pod celą i naprawdę nikt nie będzie płakał. Natomiast taka sytuacja, w której skazujemy kogoś na pobyt w ośrodku, który nie do końca jest sensowny i nie wiadomo, czy to jest ośrodek terapeutyczny, czy to jest ośrodek, który ma tak na dobrą sprawę przetrzymać tych ludzi, no ale jeżeli tak, no to dlaczego oni mogą mieć kontakt ze światem zewnętrznym, jak wspomniany wcześniej gwałciciel i pedofil, który korespondował z jakąś małą dziewczynką.
No to się po prostu w głowie nie mieści trochę, szczerze mówiąc. Ciekaw jestem waszej opinii na ten temat. Jeżeli będziecie zainteresowani, to ja bardzo chętnie rozwinę wątek Pękalskiego, bo o Trynkiewiczu już tutaj było. Czekam na komentarze, czekam na opinie i tyle ode mnie na dzisiaj w tym odcinku. Trzymajcie się zdrowo, do następnego. Obiecałem mega ciekawy wywiad, natomiast nie wiedzieć czemu YouTube nie chce tego mega ciekawego wywiadu przyjąć. Mam nadzieję, że ten odcinek YouTube łyknie jak pelikan cegłę. Jeśli tak nie będzie, to chyba będę musiał się wycofać z YouTube'a. Mam nadzieję, że tak się nie stanie, więc do następnego odcinka. Trzymajcie się zdrowo.